Homo heidelbergensis buduje pierwsze chaty. Uważa się, że jako pierwszy schronienia zaczął budować Homo heidelbergensis, człowiek heidelberski, który żył w Europie od pięciu tysięcy do dwustu pięćdziesięciu tysięcy lat przed naszą erą. Antropolodzy nie są pewni, czy był to przodek Homo sapiens, człowieka rozumnego, Homo neanderthalensis, neandertalczyka, czy też obu gatunków. Na francuskim stanowisku archeologicznym Terra Amata, datowanym na cztery tysiące lat przed naszą erą, archeolodzy znaleźli fundamenty dużych, owalnych chat. W jednej z nich natrafiono na ślady paleniska, choć niektórzy uczeni twierdzą, że nie był to ogień palony celowo. Prowadzenie wykopalisk na stanowiskach liczących setki tysięcy lat jest bardzo skomplikowane. W dwutysięcznym roku odrzucono na przykład doniesienia o odkryciu w Japonii chat pochodzących sprzed pięciuset tysięcy lat. Obecnie podaje się w wątpliwość wszelkie dowody na obecność ludzi w Japonii wcześniej niż trzydzieści pięć tysięcy lat temu. Wiemy, że nasi przodkowie przez setki lat mieszkali w jaskiniach. Występują one jednak tylko w niektórych miejscach. Bez względu na to, czy ludzie zaczęli budować schronie-, schronienia sto tysięcy czy czterysta tysięcy lat temu, stwarzały im one wiele możliwości. Pozwalały zamieszkać w pobliżu źródeł żywności, chroniły przed żywiołami i drapieżnikami. Bliskość pożywienia pozostawiała, e, m, człowiekowi więcej czasu na eksperymentowanie, a zatem i dokonywanie nowych wynalazków. Obok rolnictwa schronienie to rzecz najbardziej niezbędna człowiekowi. Philip Johnson, architekt.